Literacki Rzeszów, Małgorzata Matwij. Witam Państwa bardzo serdecznie. A dzisiaj moim gościem będzie kobieta niezwykła, niezwykle wrażliwa, kobieta, która kocha piosenki naszych mam, naszych babć również. Z jednym z wywiadów to przeczytałam. Dorota Partyka. Dzień dobry, Dorotko.
Dzień dobry.
<laughs> Dorotko, wiem, że jesteś miłośnikiem muzyki i Marka Grechuty, i Elvisa Presleya, ale również Chopina, tak?
Tak. Tak.
Skąd się ta miłość, ta pasja wzięła do tej muzyki?
U mnie to wygląda tak, że jak coś usłyszę i mnie to jakoś tak porwie, to potem płynę z tym nurtem. I tak było też z Chopinem. Tak naprawdę ta miłość do Chopina przyszła nie tak dawno temu, bo no nieco ponad 10 lat temu. Jako ciekawostkę powiem, że moją jedyną jedynkę z muzyki otrzymałam z życiorysu Chopina. Po prostu wtedy jakoś ta muzyka poważna do mnie w ogóle nie przemawiała.
I można powiedzieć, że z czasem zrobiło się miłość. Z tej jedynki się wręcz narodziła.
Zrobiła się, tak. Było tak, że miałam przed sobą taki dość trudny egzamin i gdzieś przeczytałam, że muzyka poważna pomaga się skupić, można się przy niej uczyć, można się przy niej też wyciszyć. I tak sobie po YouTubie szukałam. Natrafiłam na etiudę rewolucyjną Chopina, chyba najbardziej znany, jeden z najbardziej znanych utworów. I normalnie, przecież ja to słyszałam wiele razy, ale jak to usłyszałam wtedy, to miłość od, no nie pierwszego, tylko tak naprawdę to było któreś usłyszenie, bo przecież znałam ten utwór i pokochałam. Potem zaczęłam słuchać innych jego utworów, zwłaszcza w wykonaniu Janusza Olejniczaka. Ja też tak mam, że interesuje mnie nie tylko sama muzyka, ale też lubię zgłębiać życiorys osoby, która mnie fascynuje, więc zaczęłam czytać o Fryderyku i no i tak zostało. Ta miłość jest. Byłam w Warszawie, w muzeum, w kościele, gdzie jest zamurowane jego serce. Marzę też o Paryżu kiedyś, żeby odwiedzić.
Pięknie. Pięknie. O tej miłości i pogłębianiu wiedzy na temat ludzi, którzy cię w jakiś sposób fascynują, jeszcze sobie tutaj powiemy. Natomiast, Dorotko, piszesz również wiersze. Czy te wiersze pisałaś od zawsze?
Kiedyś jako dziecko pisałam wiersze, ale to były raczej takie dziecięce rymowanki.
Wracasz teraz do nich?
Do tych rymowanek może niekoniecznie, ale wróciłam do swojego wiersza. To był mój w ogóle pierwszy biały wiersz, taki mogę powiedzieć, że w miarę dojrzały, który napisałam, jak byłam nastolatką, dla mojej mamy. Zresztą on się znajduje na samym końcu mojego tomiku. Do niego wracam.
No właśnie, wspomniałaś o tomiku. Dorotka jest autorką tomiku Wrażliwość. Jest pięknie wydany. I w zasadzie można powiedzieć, że ta książka, zbiór poezji, otworzył przed tobą zupełnie, zupełnie nową jakość życia. Ja mam takie wrażenie, dlatego że no, od jakiegoś czasu cię znam i widzę, że tak lecisz do przodu i z poezją, i też w innych sprawach. Ja może pozwolę sobie przeczytać jeden z wierszy, do którego padnie za chwileczkę pytanie. Wiersz nosi tytuł Wrażliwość. Wrażliwość może być przekleństwem lub błogosławieństwem. Wrażliwość może być barierą lub bramą. Wrażliwość może być słabością lub siłą. Wrażliwość będzie tym, czym sama ją uczynię. Czym jest więc dla ciebie wrażliwość?
Tak naprawdę jest tym wszystkim, o czym napisałam w wierszu, bo to też nie jest tak, że bycie wrażliwym wiąże się tylko z samymi pozytywnymi aspektami życia, tak.
Aspektami życia, prawda?
Kiedy byłam młodsza, raczej uważałam tę swoją wrażliwość za przekleństwo. Teraz zaczynam ją doceniać, chociaż bywają momenty, kiedy wolałabym być mniej wrażliwa.
Mniej wrażliwa. A powiedz mi, czy w twoim otoczeniu, w twoim życiu, wśród znajomych, bliższych, dalszych, są ludzie o podobnej wrażliwości jak ty?
Mhm. Są.
I macie jakiś taki wspólny kontakt, łatwiej się nawiązuje kontakt z takimi osobami, czy wręcz przeciwnie?
Mnie się wydaje, że lubię mieć wokół siebie zarówno ludzi podobnie wrażliwych jak ja,
Mhm.
jak i osoby, które... Zresztą ja też nie uważam, że... Nie chcę powiedzieć, że ktoś, kto jest według mnie mniej wrażliwy, nie wiem, jest gorszy. Ja bym raczej powiedziała, że każdy na swój sposób jest wrażliwy.
Tak, tylko ten poziom wrażliwości.
Tylko poziom wrażliwości i wydaje mi się też, że
Mhm.
Nie można się zamykać za bardzo, nie być w takiej bańce, ani w bańce
Za bardzo wrażliwych i takich mocnych, mniej wrażliwych.
za bardzo wrażliwych, bardziej silnych, o może tak nazwę, silnych psychicznie bardziej,
Mhm. Psychicznie, emocjonalnie odpornych, prawda?
emocjonalnie, odpornych psychicznie i właśnie towarzystwo osób odporniejszych psychicznie ode mnie, to właśnie mi się podoba, że nie mniej wrażliwych, tylko bo one może są tak samo wrażliwe, tylko są odporniejsze psychicznie.
Mhm.
Też dużo mi daje, bo
Odnajdujesz w nich jakiś taki balans, siłę, prawda?
tak, i taką też siłę i taką pozytywną energię, kiedy już w tej wrażliwości mogłam się trochę tak bardzo no, zapętlić i zagubić.
Mhm. Mhm. Czyli jednak potwierdza się zasada, że wszędzie potrzebny jest jakiś taki umiar, balans, prawda? Nawet w tej naszej wrażliwości takiej troszeczkę artystycznej, poetyckiej.
Tak. Tak.
Ja może wrócę jeszcze do tego tomiku, zanim padną kolejne pytania. Tomik jest bardzo pięknie wydany. Ciężko było wydać tomik?
Nie. Odezwałam się do kilku wydawnictw. Najbardziej odpowiadała mi oferta wydawnictwa W paszczy sztuki.
Mhm.
I właścicielka tego wydawnictwa zajęła się wszystkim.
Ale wiesz,
Zrobiła mi korektę, redakcję.
redakcję, świetnie, ale żeby zebrać te wszystkie wiersze, które tutaj są, bo one są podzielone na pewne grupy, tak jakby etapy twojego życia, czy to nastręczało ci jakieś problemy?
Tak. Musiałam wybrać te wiersze.
Bo z całego, przepraszam, że tak przerwę, z całego bagażu tych wszystkich wierszy, które do tej pory wytworzyłaś, utworzyłaś, to tak ciężko wydaje mi się wybrać te, które chciałoby się mieć w tomiku, w jednym zbiorze.
Mhm. Ja powiem tak, ja tak wcale dużo wierszy nie piszę.
Mhm.
W tomiku są wiersze, w pierwszej części tomiku są wiersze, które napisałam jeszcze w czasie, kiedy chodziłam do liceum. Potem miałam przerwę bardzo długą, w ogóle nie pisałam wierszy.
Mhm.
I w drugiej części są wiersze, które powstały po moim powrocie do pisania.
Do pisania.
Tak. A jeszcze jest tam trzecia część, to tam są erotyki, które początkowo ukazały się w erestekowskim zbiorze Dotyk Amora, które też są dla mnie, tak.
O Eresteku sobie jeszcze powiemy, natomiast ja pozwolę sobie przeczytać jeszcze jeden wiersz z tomiku Wrażliwość. Nie jest on wybrany przypadkowo, o czym się Państwo zaraz przekonacie.
Zbuntowany aniele. Gdzie cię szukać, zbuntowany aniele? Nad mazurskimi jeziorami, na sopockim molo, wśród chicagowskich dróg? Wiem, że dokądkolwiek bym nie dotarła, kiedy zawołam cię z daleka, odpowie mi tylko jak kiedyś tobie gasnący dzień pośród szumu wiatru przeszłości. To jest wyjątkowy wiersz, ponieważ odnosi się do
Krzysztofa Klenczona.
No właśnie, do Krzysztofa Klenczona. Możesz mi o tym troszeczkę opowiedzieć? Co tak naprawdę łączy cię z tym wielkim piosenkarzem, artystą?
Może zacznę od tego, co się wydarzyło no, ponad 10 lat temu. Zapałałam taką miłością do Krzysztofa, chociaż Czerwone gitary u nas często leciały czy w radiu, czy na płytach. I pomyślałam, że chciałabym odwiedzić miejsce, w którym mieszkał przez jakiś czas, czyli Szczytno, jego rodzinne miasto.
Mhm.
A że to był, wiadomo, to są czasy internetowe, to znalazłam grupę fanów Krzysztofa i okazało się, że do tej grupy należą członkowie jego rodziny, jego przyjaciele. No przecież Krzysztof mógłby dalej żyć, byłby już po 80, ale mógłby żyć, a wtedy po 70.
Mhm.
I napisałam, że wybieram się do Szczytna sama, no i chciałabym tam dowiedzieć się, gdzie mogę pójść, gdzie się zatrzymać i tak dalej. Odezwała się do mnie wdowa po Krzysztofie, Alicja Bibi, że na miejscu są państwo Klenczonowie, Krystyna i Jerzy, to jest z rodziny Krzysztofa i oni mnie tam chętnie ugoszczą, oprowadzą. I tak się też stało. Nawiązałam z nimi kontakt najpierw telefoniczny, a potem przyjechałam do tego Szczytna. Przyjęli mnie jak kogoś ze swojej jakiejś dalekiej rodziny. Oprowadzili mnie, poszli ze mną na grób Krzysztofa, w inne miejsca z nim związane.
Mhm.
Byłam u nich w domu i potem napisałam takie wspomnienia z pobytu w Szczytnie. To taka, powiedzmy, może kiedyś to będzie książka,
No i ja na nią czekam. <laughs>
ale tak, wydrukowałam to i przekazałam rodzinie Krzysztofa. Nawiązałam też kontakt z siostrą, Hanną, i kiedy rozmawiałam z nią przez telefon, powiedziała mi, że najważniejszą piosenką dla niej i brata jest Gdy kiedyś znów zawołam cię. I do tej właśnie piosenki nawiązuje ten wiersz.
Ten wiersz, który przeczytałam.
Tak, tak, tak.
I pani Hannie się bardzo podobał wiersz. Moje wspomnienia też.
Ja mam nadzieję, że książka powstanie i to jak najszybciej, dlatego że Czerwone Gitary to mogę powiedzieć, że częściowo jest też moja młodość i myślę, że wielu czytelników by się odnalazło w tych wspomnieniach i chętnie poznało też tego człowieka, prawda?
A uważam, że naprawdę warto.
Ale kiedy tak wędrujesz po tych życiorysach swoich ulubionych bohaterów, swoich ulubionych artystów, co wtedy czujesz? W jaki sposób oni się zbliżają do ciebie?
Wiem, że to może zabrzmi jakoś tak dziwnie, ale czuję jakąś taką pewną więź, można powiedzieć.
Mhm.
To już nie jest dla mnie jakiś tam piosenkarz, tylko to jest dla mnie Krzysztof, chociaż go nigdy nie poznałam.
Mhm.
To nie jest...
No tak, bo poznaje się pewne aspekty jego dosyć prywatnego życia.
Tak, tak samo Fryderyk. Swego czasu czytałam wszystkie dostępne listy Fryderyka, które tam znalazłam w internecie, bo Narodowy Instytut Fryderyka Chopina je udostępniał.
Mhm.
To już to bliżej już tego Fryderyka, znaczy no mogłam być, gdybym żyła i bym do niego podeszła, no ale tak czytałam jego listy prywatne.
Mhm. No tak, listy są bardzo osobiste, prywatne, takie intymne można powiedzieć, prawda?
Mhm, tak, tak, tak.
Które pokazują człowieka od zupełnie innej strony i to powoduje, że inaczej odbieramy.
Mhm, mhm. Tak.
Czy ci artyści, których tutaj wymieniłam, w jakiś sposób wpłynęli na to, co teraz tworzysz?
Oczywiście, że tak. Zdarza się też, że dosłownie nawiązuję w wierszach do jakiegoś konkretnego utworu lub do postaci.
Mhm.
Na przykład lubię taką piosenkę Marka Grechuty pod tytułem Serce, w której nazywa różę czerwoną melancholią. I była taka sytuacja, że wracałam z pracy i zobaczyłam na siedzeniu w autobusie tą pojedynczą czerwoną różę i już się napisał wiersz o czerwonej melancholii, którą ktoś porzucił, tak jak Marek śpiewał w piosence, bo taka brzydka, bo z kolcami.
Mhm. Pięknie. Mhm. Tak. A jednak dla kogoś przyniosła radość i ukojenie, prawda?
Tak.
Dorotko, należysz też do Regionalnego Stowarzyszenia Twórców Kultury w Rzeszowie. Wiem, że jesteś tam członkiem zarządu, prawda?
Tak.
Czy twoja obecność w tym stowarzyszeniu Pozytywnie wpłynęła na ciebie, bo rozumiem, że nie od razu dostałaś się do zarządu, ale jakoś tam pomalutku, małymi krokami
Znaczy myślę, że ona dość szybko się dostała. <laughs> Znaczy wszystko się szybko. Tak naprawdę wszystko się szybko.
zaczęło się dziać, prawda?
I to jeszcze no przed wstąpieniem do RSTK-u już gdzieś ta lawina, że tak powiem, ruszyła.
Mhm. Różnych zdarzeń, które cię doprowadziły do tego, że
Znaczy doprowadziły to tak jak efekt domina, prawda? Wystarczy potrącić jedną kosteczkę i potem to pójdzie, bo przez jakiś czas w ogóle nie pisałam, bo miałam takie dużo wątpiłam w sens pisania.
jedną kosteczkę w życiu... Mhm. Mhm.
Byłam też miałam przerwę w pracy, bo urodziłam synka i potem wróciłam do pracy, gdzie pracuję nadal jako copywriterka. I w sumie tam się tak zaczęło, bo osoby, które mi zlecały teksty, zaczęły chwalić je, więc poczułam się,
Czyli ktoś dostrzegł i wtedy też odzyskałeś taką troszkę wiarę w siebie.
znaczy bardzo odzyskałam, znaczy to nawet nie troszkę.
<laughs>
Poznałam Ciebie, poznałam Anię Ziobro i całą literacką blogosferę,
Mhm.
gdzie spotykamy się nadal w bibliotece, tak.
Raz w miesiącu.
Tam poznałam Gosię Szepelak.
Mhm.
Zresztą ona napisała też tutaj parę słów od siebie na początku mojej wrażliwości. I tak trafiłam, w sumie Gosia mnie namówiła na RSTK Szepelak, która zresztą była z mężem u ciebie jakiś czas temu tutaj.
Mhm. Tak, tak.
No i potem jak już tam wstąpiłam, to pierwszego dnia, kiedy tam byłam, to już Kasia Błaszczuk powiedziała, że no może bym wystąpiła w Cafe Parku, zrobiła swój wieczorek poetycki.
Mhm. I to był pierwszy poetycki wieczorek.
Mój pierwszy poetycki wieczorek to był w Cafe Parku dzięki RSTK-owi. I druga rzecz, bardzo,
Bardzo emocjonalny zresztą. Po obydwu stronach, po stronie słuchaczy, no i oczywiście po twojej stronie.
tak. No tak, i druga rzecz, wtedy akurat Kasia przygotowywała Dotyk Amora i namówiła mnie, żebym wysłała tam swoje wiersze.
No właśnie, bo twoje wiersze można znaleźć jeszcze w innych tomikach, prawda?
W antologiach, w almanachach, tak.
Mhm. Pamiętasz w jakich?
Znaczy tak, tak. To pierwszy jest ten Dotyk Amora, gdzie znalazły się moje erotyki.
Mhm.
Jest Gwiazdozbiór Pegaza. To jest antologia polsko-angielska. Tam są moje wiersze po polsku i po angielsku.
Mhm.
Erotika to są też, tam też są erotyki. Ostatnio wyszła taka antologia grupy poetyckiej facebookowej Wiosennym tchnieniem oczarowani. To tam są takie wiersze o wiośnie.
Mhm.
Nie zapomniałam jeszcze o czymś. A jeszcze jest jedna antologia Poetyckie portrety, gdzie również są moje głównie erotyki, bo jakoś no, ich dość dużo mam napisanych, a zresztą antologie mają to do siebie, że można wysyłać te, które już były publikowane. Jeśli ja mam prawa do tych wierszy, to no nie muszę produkować, że tak powiem, nowych. I teraz czekam na jedną antologię. Tym razem to jest, napisałam prozą, antologia charytatywna dla dzieci.
Bajki na dobranoc, tak?
Tak, tak.
Pięknie. Dorotko, powiedz mi, czy, znaczy może inaczej, co byś doradziła takim początkującym, piszącym do szuflady? Warto wysyłać gdziekolwiek swoje prace, narażając się często też na krytykę? Czy lepiej czekać, nie wiem, szlifować, szlifować, ale nikomu nie pokazywać tej poezji?
Wydaje mi się, że trzeba to jakoś wypośrodkować. Najlepiej na początku jednak znaleźć takie swoje grono. To nie chodzi o to, żeby te osoby tylko ci przyklaskiwały i uważały, że wszystko jest super.
A żeby była taka konstruktywna i krytyka również.
Tak, tak. I myślę, że tak jest też w RSTK-u.
Mhm.
Jednak znamy się już trochę i czuję też takie te podmuchy w te moje skrzydła ze strony innych koleżanek poetek, bo zauważyłam też, że czy Monika Zając-Czerkies, czy Gosia Szepelak i inne poetki też nie traktują mnie jak rywalki, ani ja nie traktuję ich jak rywalki, tylko wspieramy się.
Bo tak naprawdę słowo nie może zagrażać, prawda?
Mhm.
Bo każdy człowiek, każdy odbiorca no, ma te swoje słowa, które do niego trafiają.
Tak, tak.
Pięknie. Proszę Państwa, niestety czas płynie nieubłaganie. Ja z żalem muszę już kończyć nasze spotkanie tutaj z Dorotką. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz się zobaczymy, jeszcze nie raz o Tobie usłyszymy. Natomiast ja z utęsknieniem czekam na książkę o Krzysztofie Klenczonie. Książkę, o której dowiedziałam się i która tak naprawdę nas w jakiś sposób połączyła.
Tak, tak, tak.
Nasze pierwsze spotkanie.
Tak, o niej rozmawiałyśmy na początku. Pamiętam, jak pierwszy raz się zobaczyłyśmy.
Super. A ja przypominam, że moim gościem dzisiaj w Literackim Rzeszowie była poetka, kobieta niezwykle wrażliwa, członek również Regionalnego Stowarzyszenia Twórców Kultury w Rzeszowie, Dorotka Partyka. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
Dziękuję. Dziękuję.